Czy ja jestem kamikadzeplay i będziemy nagrywać z keczupem
Cześć, to ja.
taką luźną serię. Nie będziemy sobie budowali. Wgrałem sobie taką mapkę. Nie wiem, będziemy sobie tutaj budować, dobra. Więc to nie wiem.
No i co? O, Enderman.
Nadgryzione jabłuszko. O, patrz mi. <laughs> Patrz, wyrzuciło mnie.
Z jakiej to racji?
Poczekaj. Muszę cięcie, muszę cięcie zrobić, bo hasło muszę wpisać.
Pokaż jakie masz...
Dobra. Już wpisałem hasło i możemy grać.
Pokaż jakie masz serduszko.
Są, okej. Zero. Proszę. Kto to robił? Ketchup.
I expo jakie fajne.
Jejo.
Poczekaj, jeszcze nie włączaj.
Po co?
Tak, tak wygląda zapełnione expo.
No dobrze. No i ja już mam trochę z exp. Mam trochę. Dobra. I coś budujemy?
Poczekaj.
Dobra, tutaj mamy pluginy, siekierka.
Okej, jestem. Musiałem coś zrobić.
Dobra.
Nie wiem, co budujemy. Każdy się zajmuje sobą, albo nie wiem.
No. O, tutaj fajnie. O.
Zarobiście to wygląda, tylko bym tu lawę wylał i podpalił.
Zostaw to spokojnie. Tutaj zarąbiście jest. Ja już sobie znalazłem miejsce na dom.
Na dom?
No ja sobie dom buduję tutaj.
Aha, taka luźna seria, czyli...
No, mm, surowce sobie dajemy. Nie wiem, jak chcecie oglądać jak gram, to na keczupie. Ketchup nagry nagrywa ze mną tam serię, to sobie możecie popatrzeć jak gram. Wyciszę.
Na jakim keczupie? Na forfiterze.
No to na forfiterze sorki. To jak ketchup nagrywa na swoim kanale Forfiter H D. Kurde, nie włączyłem stopera, niech to ja.
No to co? I tak limit sobie możemy wyłączyć. S M S-em.
No. Dobra, teraz ścinanie tych drzew.
Ej, C G Baker, C G.
Weź tego nie śpiewaj.
No wiem.
Jeszcze zaczniesz mi tutaj mówić żule w taksi.
Żyle w taksi.
Ciekawe, czemu nie w autobusie.
Nadgryzione jabłuszko jest najlepsze.
Mhm. Cieszę się. Dobra, wszystkie kłody tu ściąłem.
Jeżeli chcecie takie teksturki, to piszcie mi na kanale na YouTube. To będziecie mieć, bo ja nadal je robię, udoskonalam. Mają być takie zimowe, lodowe.
Jojo.
To by się tylko z jednym skojarzyło.
Nie. Co? Czy ja coś powiedziałem? Tylko się uśmiechnąłem. To by chyba się z inną kojarzy. Weź włącz też. O.
Fu.
Kurde, zanim tutaj sobie dom zbuduję. Trochę minie. W sumie to nie wiem nawet jaki dom tutaj walnę. O, może chyba wiem, nie wiem. Może takie, może takie.
Trollolololol.
Skończysz? Dziękuję.
Co? Jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery.
pięćdziesiąt, a ja chcę tutaj tak się rozweselić. A nie ty, o takiej godzinie każesz mi nagrywać.
Mm, nie każę. Zapytałem się, czy chcesz.
No to, to, to rozkaz.
No właśnie. Moje rozkazy. Chcesz nagrywać? Fajne rozkazy.
Wiem.
Kurde, żebym to wyciął. Lewy. Prawy. I zero. Dobra. Dobra, resztę wytnę ręcznie.
Luźna seria. Może live'y będą.
Nie wiem co robić, tylko live nagrywać.
Odezwał się ten, który zawsze chciał mi live'y wcisnąć.
Jojo. To wciskałeś mi live z terrarium.
No tak. No bo... On... Oj tam, oj tam.
Mm, ty mi je wciskałeś. Chodź, ponagrywałem terrarię.
No bo nie było wtedy co nagrywać.
Minecrafta.
Nie, bo Minecraft coś tam się działo, nie pamiętam.
Nic nie się działo.
Wiem, że nie mogliśmy, no tak.
No, chyba się wysrać.
No tak.
Mm, no właśnie.
Przecież tak to byśmy dawno grali w Minecrafta wtedy na live.
No i graliśmy, tylko nam się znudził. To był ten okres, gdzie nie grałem, nie obczałem jeden osiem, nie grałem w nikt.
Aha, no. I... A ty wtedy... A może w Terrarię?
No.
A my... Hmm, i rozmyślaliśmy.
No.
Dobra, ja już mam... No dobra, tyle. To chodźcie tepnij do mnie, jakie mam fajne miejsce.
Ja mam lepsze.
Dają koło wodospadu.
Sam sobie wodospad zaraz tu zrobię.
No ale jak tu jest par, no to chodź zobacz, jaka fajna rzeczka tutaj płynie. Nie mam X-raya. Bym sobie podświetlał.
Mm.
Ja też tutaj myślę.
No właśnie widzę to. Jabłka ugryziona.
Poczekaj, ja muszę coś fajnego wymyślić. Włożyć tutaj sobie deskami, nie wiem. A tam stone'em wyłożę.
<clears throat>
Luźne serie wymiatają już za dużo survivalów na, nagrywałem.
Trochę odpoczynku zawsze się każdemu przyda.
No.
A nigdy nie mam odpoczynku nad Minecraftem.
Miałem. Do jeden zero.
No tak, ja też.
Do jeden zero miałem odpoczynek.
A, i spuściłem się.
Do jeden zero, no i pamiętam. Minecraft. Czemu Minecraft?
No, to, to było tak, że się nagraliśmy za dużo w wakacje.
No. O, Minecraft, chodź zbuduję.
I ja, to ja wtedy znajd... Ja wtedy znajdywałem wymówki, żeby nie grać.
Chodź zbuduję zamek. No. Żeby nie budować. Czekaj.
To i to. Mamma mia. Nie dokończę.
Czy ja coś powiedziałem?
Muszę później tej temy pozmieniać.
Kurde, nie miało być zero, tylko jeden. O. Wiem, że to najlepiej na razie nie wygląda. Ale zaraz to zrobię.
I nigdy lepiej wyglądać nie będzie.
O, tu może jakąś fajną podstawę dygnę. Ja chcę jeden dwa już, ty też?
No. Rozmnażać się będą mogli ci wieśniacy i będzie można ten, no mów mi. Yy, będą lampy z glowstone'a.
No. Bo ten nowy biom.
Nowa wysokość.
Dużo więcej rzeczy. Jeszcze coś może, no bo ej, przydało się, żeby coś ciekawszego się generowało. Kurde, takiego czegoś w Minecrafcie normalnym nie znajdę. Aha, ja się dziwię, czemu tak mało F P S-u mi ciśniało. Max F P S nie mam.
Ja też zawsze zapominam.
No i od razu lepiej. Dobra, tutaj nie wiem, ile to trwa, muszę zobaczyć, poczekaj. Dobra, jeszcze mogę... Dobrze, już po cięciu mogę sobie jeszcze nagrywać trochę. Dobra. To tak wygląda.
Tutaj sobie zbuduję coś w tym stylu. Taką górę jakby. Ze szkła.
Że chce mi się dzisiaj budować na tej luźnej serii, trochę odpoczynku od survivalu.
E, no, a i mi chodzi ciągle po głowie ta piosenka Dawida Guetty, ta nowa.
A mi trollolololo.
<laughs> Nie, ale tak, to, to no, taki fajny ten teledysk, jak się zakochałem w tym teledysku. Nie, nie tylko o samą piosenkę, tylko ogólnie o teledysk.
Życie.
Ciekawie zrobiony. No, a to nie, nie najgorzej wyglądało. Kombinuję górę ze szkła. Tego jeszcze nie robiłem. Nie wiem, czy ją przypadkową jakąś zrobię taką normalną górę, czy... Chyba zrobię taką normalną.
To już pozostawiam tobie.
No wow. Pamiętam, jak ja robiłem górę na tamtym serwerze. Tralalala. I tak tamta piosenka mi bardziej chodzi po głowie niż to tralalala.
Dobrze, już mi nie chodzi po głowie żule w taksi.
No to było najlepsze co chwilę wczoraj żule w taksi. Znudziło ci się, nie?
Nie, ogólnie wypadło. Ale zaraz jak będziemy zaraz tak gadać o tym, to...
Nie chodzi to po głowie, nie wiem, jakoś mi wczoraj też tak chodziło po głowie, ale...
Wielki, wielki powrót jutro będzie. Dzisiaj.
Dzisiaj jest mój wielki powrót. Żule w taksi.
Bądź cicho.
Czemu? Dobra piosenka.
Piosenka.
Klejnuty jest lepszy. Kiedy miałem jedenaście lat, zacząłem takie coś. Zobaczyłem taką pierwszą dziewczynę, taką ładną dziewczynę. Te piersi i że ma fajny tyłek, nie wiem.
On... One lubią się łapie za tyłek. Trololololo.
Ale ten Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć. Fitness. Sport.
Racjonalne żywienie, pięć posiłków dziennie.
Pięć posiłków dziennie, fitness, sport.
Nie. Pięć posiłków dziennie, później Krzysiu coś tam, coś tam.
Pięć... dziesięć razy w tygodniu fitness, sport.
No nie, tak to nie leci.
Ale jest fitness, sport tam było.
No tak, ale to już w drugim tym. No kurde, nie chcę takiego obrazu, no.
A co ty tam kombinujesz?
A nieważne.
Ważne, ważne. Na moim serwerze grasz. Jak tam...
W dupie mam to.
Tak? To wyjmij teraz. Jak wyjmiesz, to jesteś koks.
Ketchup poleca się do codziennych zakupów. Ketchup, zgubiłeś majonez?
Musiałem to zrobić.
Czemu?
Żebyś mógł się zespawnować.
A po co na takim gównie się spomnę? No kurde, mój domek jest lepszy, ten twój wymięka.
No to co ja... Z, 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 to jest spawn. No kurde, to jest spawn.
<laughs> Na co mnie to? No i nie pamiętam nawet gdzie leciałem. O, twoja siostra jest dostępna.
No wiem, a nie pamiętasz, gdzie leciałeś, to ja to wiem. Chodź.
Tam? A no jo, bo ty w stronę, stronę tego wodospadu.
No. No i tu też jest to gówno twoje. O, fajne, to co zacząłeś tam robić.
No ja wiem. No ja, to, to jeszcze będzie lepsze. No ja wiem, że to ma, ma być fajne.
No i przez ciebie.
Co?
No chodzą mi żule w taksi.
<laughs> Chodzą ci żule w taksy.
No po głowie.
<laughs> Po głowie ci chodzą żule w taksy.
Żule w taksi.
A ty dobrze to śpiewasz. Możesz sobie śpiewać, mi to jakoś na razie nie przeszkadza.
Żule w taksi. La la la. Dziwnie to wygląda, no ale dobra. Ehm, chyba będziemy kończyć, co? Zobacz, ile już nagrywamy.
No okej, no to kończymy.
O, kolejna część już pewnie jutro, więc do zobaczenia.
Albo dzisiaj. Cześć.
Max powinien zakończyć, dobra, to jest jego seria.
Cześć.